Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Marka. Apostołowie zebrali się u Jezusa i opowiedzieli Mu wszystko, co zdziałali i czego nauczali. A On rzekł do nich: pójdźcie wy sami osobno na pustkowie i wypocznijcie nieco. Tak wielu bowiem przychodziło i odchodziło, że nawet na posiłek nie mieli czasu. Odpłynęli więc łodzią na pustkowie osobno. Lecz widziano ich odpływających. Wielu zauważyło to i zbiegli się tam pieszo ze wszystkich miast, a nawet ich wyprzedzili. Gdy Jezus wysiadł, ujrzał wielki tłum. Zlitował się nad nimi, byli bowiem jak owce nie mające pasterza. I zaczął ich nauczać o wielu sprawach. Oto słowo Pańskie. Jest taki psycholog Paul Gilbert, który wyodrębnił trzy systemy regulacji emocji. Powiedział, że jest system wykrywania zagrożeń, system dążenia i system kojenia i afiliacji. Jeśli w tych dwóch działamy za dużo i nie mamy tego trzeciego, nie przebywamy w nim, to źle się z nami dzieje. I podobnie rzecz dotyczy spraw duchowych, bo to nie chodzi tylko o nasze zaangażowanie czysto ludzkie, ale też popatrzmy, jak wygląda profil naszej duchowości. Ile tam jest walki, ile tam jest dążenia, starania się o coś, o poprawienie czegoś w naszym życiu duchowym, a ile jest też przestrzeni na właśnie to, co nazywa Gilbert kojeniem i afiliacją. Takim miejscem odpoczynku, wytchnienia, ale też poczucia przynależności, gdzie o nic nie muszę walczyć i o nic się nie muszę starać. Wygląda na to, że apostołowie wkręcili się w ten tryb takiego zaangażowania i nieustannego dążenia, żeby zrealizować to dzieło, do którego zostali włączeni. Ich to cieszy, oni też mówią o tym Jezusowi, są podekscytowani. Kiedy nam coś wychodzi, potrafimy się w to bardzo wkręcać. I Jezus sam im pokazuje, że to się nie sprowadza, życie Ewangelią i życie Królestwem nie sprowadza się do nieustannej pracy, do nieustannych osiągnięć, nawet najbardziej dostojnych i najbardziej wysublimowanych i uduchowionych. Że tym, o co On dba i do czego nas wzywa, to jest to, żebyśmy umieli odpoczywać w Bogu. Żebyśmy umieli o nic nie prosić, z niczym nie walczyć, tylko po prostu być z Nim.